Tomasz Misiak, witam bardzo serdecznie i zapraszam na dzisiejszą rozmowę. Olimpia Tomczyk - Iwko, Kukiz piętnaście jest naszym gościem.
Witam serdecznie.
O Kukiz piętnaście sobie porozmawiamy, a zanim lokalnie, to, to myślę, że najpierw w takim kontekście ogólnopolskim, zwłaszcza że trochę się różnych dziwnych rzeczy ostatnio działo albo dzieje.
Mhm.
I w kraju, i w Kukiz piętnaście. Zacznijmy od tego niedoszłego póki co rozłamu. Mówiło się o tym, że Kukiz się podzieli na frakcję lirojową i kukizową, żeby nie po-, żeby nie powiedzieć na frakcję alkoholową, bo, takiem, bo tak podobno grupę kolegów pana Marca tak nazywano.
Plotki, plotki. No tak. Tak niechlubnie, tak, tak, tak niechlubnie nazywano, to prawda, że tak nazywano, ale prawdą to oczywiście nie jest. E, także ja tutaj e, absolutnie zaprzeczam wszelkim spekulacjom, że Kukiz piętnaście się rozpada, chociaż w świetle tego, że republikanie, czyli Anna Siarkowska e, odeszła z klubu, nowa posłanka, która weszła do nas na, na miejsce pana Rafała Wójcikowskiego.
Z całym szacunkiem dla pani posłanki, kolega mówił mi, będąc na spotkaniu z tą panią w Gorzowie, że, że była świetnie merytorycznie przygotowana i tak dalej, i tak dalej, ale jeśli liczy na to, że republikanie nagle staną się jakimś wielkim bytem politycznym, no nie wróży, nie wróżyłbym, tak.
Mhm. Mhm. Wielką siłą, dokładnie, to trochę się chyba raczej przeliczy. Dokładnie, chociaż oczywiście no, życzymy jak najlepiej, więc jeżeli, jeżeli znalazły swoją drogę, to bardzo dobrze. Republikanie w końcu też tworzyli jakby no, takie małe skrzydło u Kukiza, bo tak naprawdę składamy się z wielu stowarzyszeń, o czym tak naprawdę ludzie nie wiedzą. Bo mamy Stowarzyszenie na Rzecz Nowej Konstytucji Kukiz piętnaście, mamy Wojowników piętnaście, którzy, który, które to stowarzyszenie było tak naprawdę notabene pierwszym stowarzyszeniem, więc to jest takie jakby pierwotne stowarzyszenie.
Pierwszym, tak jest.
Mamy endecję, mamy konsumentów i rolników, mamy ugrupowanie Stowarzyszenie Liroya Skuteczni, więc jakby to nie jest tak, no, no tak, przepraszam, tak, <laughs> faktycznie.
Narodowców, zapomniała pani o narodowcach, bo też ich kilku znajdziemy.
Więc jakby składamy się z wielu osób. Niektóre osoby należą do dwóch czy do trzech stowarzyszeń, tak? Więc jakby to nie wyklucza siebie nawzajem, wręcz przeciwnie. Myślę, że stanowimy coraz większą siłę i mamy większą moc, ponieważ jakby główne priorytety są te same, a dochodzą do tego interesy na przykład rolników. Wojownicy tutaj walczą przede wszystkim też właśnie o Jowy, o, o te główne hasła, które, z którymi Paweł szedł do wyborów.
Moc macie na pewno, na pewno jesteście zauważalni, e, jeśli spojrzeć chociażby na funkcjonowanie w mediach pana marszałka Tyszki.
Dokładnie.
I tak na początek to może pan Tyszka. E, Okazuje się, że pan Tyszka zwraca wielokrotnie uwagę, e, podobnie jak i inni posłowie Kukiz piętnaście, rządowi czy partii rządzącej, czy konkretnym ministrom na pewne rozwiązania jego zdaniem, zdaniem złe.
Mhm.
Nawet jeśli taki projekt wchodzi pod obrady w Sejmie, to nie uzyskuje oczywiście żadnej aprobaty. Nie ma pani czasami wrażenia, że to niestety jest takie sobie trochę gadanie dla gadania?
To jest w tym momencie walka z wiatrakami. Mamy tego pełną świadomość. Tylko proszę zwrócić uwagę na to.
Popatrzmy, akcyza na samochody na przykład, tak?
Tak, dokładnie. Przecież chcieliśmy ją całkowicie znieść. Tak naprawdę jesteśmy jedynym krajem, w którym jest ta akcyza, tak?
Tak.
Więc to też jest karygodne. I to pokazuje, że właśnie my cały czas postulujemy te dobre sprawy dla obywateli. Władza ma to w nosie. Wcześniej to było P O, dzisiaj jest to PiS, ale generalnie ich nie interesują te kwestie. Prowadzą politykę rozdawniczą, ale z drugiej strony naprawdę wszystko horrendalnie idzie do góry. Całe szczęście, że jesteśmy, bo zaczynamy to ludziom pokazywać. Bo ludzie nie zastanawiają się.
A propos tego do góry, to z wczoraj informacja, tu pan poseł Liroy Marzec, który staje mocno w opozycji do tego, co mówi premier Morawiecki, mając pomysł, żeby podnieść ceny za parkowanie w centrach polskich miast do chyba dziewięciu złotych za, za pierwszą godzinę, następne coraz wyższe.
Mhm. Tak. Dokładnie. Tak, to też jest paranoja.
I skądinąd pan Marzec powiedział bardzo słusznie, że zaparkowany samochód raczej nie emituje spalin do środowiska.
Dokładnie.
Oczywiście tym samochodem trzeba przyjechać i tu można by się spierać, ale to taki spór, co było pierwsze, kura czy jajko, no mniej więcej na tej zasadzie.
Dokładnie tak. Ale proszę zobaczyć, co robi rząd i pan Mateusz Morawiecki. Tłumaczą swoje posunięcia totalnie idiotycznie. Po prostu ludzi mają za baranów. E, tak jak miała być ta cała konstytucja dla biznesu utworzona, ja opowiadałam o tym jako wisience na torcie, tylko tego tortu brak. Co nam po wisience, jeżeli nie mamy tortu? Jeżeli podatki są wysokie, wręcz rosną, jeżeli nie ma żadnych ulg dla obywateli, to co my robimy? To co z tego, że są jakieś tam minimalne ułatwienia e, dla przedsiębiorców, jeżeli one i tak notabene nic nie dają? One by dały, gdyby to była taka kompilacja.
Poza tym nie dotyczą wszystkich, no bo jeśli, jeśli mamy obniżkę C I T u, to nie każdy przedsiębiorca jest płatnikiem C I T.
No i właśnie, no tutaj ta chwalebna, e, chwalebna zmiana, że będzie niższy ZUS, no to też jest takie, no niestety pic na wodę fotomontaż.
No na razie jest wyższy w stosunku do ubiegłorocznego.
Dokładnie. I, i tak naprawdę wszystko rośnie, więc to tylko są słowa, słowa, które jakoś tam dobrze wyglądają, ale, ale nic za tym nie idzie.
No biorąc pod uwagę zapowiedzi i to, że wszystko wskazuje na to, że umowy o dzieło będą również opodatkowane, w tym umowy zlecenia, no to jeśli jakieś studenci, i to jest bardzo dobry argument, bo jeśli ci młodzi ludzie będą chcieli gdziekolwiek dorobić, są z małej miejscowości, rodziców nie stać na to, żeby utrzymywać ich na studiach, gdzieś dorabiają po godzinach po to, żeby móc studiować.
Opodatkowane. Mhm. Studenci. Tak. Dokładnie.
Ja już nie mówię o planie, że studia powinny być w ogóle płatne, to jest zupełnie inna historia, ale no, ci ludzie będą pozbawieni tak na dobrą sprawę środków.
Możliwości. Dokładnie tak, dokładnie tak. I dlatego Właściwie nakręca się cały czas ta skala emigracji, bo nie robi się nic, żeby zatrzymać młodych ludzi. I tak naprawdę jak można żyć za dwa tysiące złotych, chociaż teraz y, słuchacze mogą się oburzyć, bo wiem o tym, że większość zarabia dwa tysiące złotych albo i mniej, ale jak można za to godnie żyć, jeżeli ceny mamy takie same jak w Niemczech, a w Niemczech są czterokrotnie wyższe zarobki, więc my żyjemy za niecałe pięćset euro, płacąc tyle samo, a niejednokrotnie więcej niż Niemcy za te same produkty, więc no jest to paranoja.
No ale ktoś musi ją zrzucać chociażby na zapowiadane inwestycje. Będziemy mieli wszystkie piękne centralne rzeczy, centralne dworce, centralne lotniska.
No właśnie, cały czas się zrzucamy. Tak.
W internecie już w zasadzie internauci nakreślili plan tego, co jeszcze centralnego można w Polsce zbudować.
Mhm.
Lekko licząc, ktoś mm, próbował te wszystkie zebrać inwestycje, o których mówi rząd, że w najbliższych latach powstaną i będą one nas kosztowały w granicach stu pięćdziesięciu miliardów złotych.
Mhm.
No tu warto podkreślić, że budżet państwa to jest trzysta miliardów z kawałkiem.
Może tego nie wytrzymać po prostu.
No, zawsze można coś pożyczyć, to, to nie jest trudne, tak?
No właśnie. I te pożyczki i ciągłe zadłużanie, czyli nikt nie myśli o tym, żeby zrobić coś długofalowego, wieloletniego, nie program na następne cztery czy osiem lat, czyli notabene programy wyborcze, kupujemy sobie głosy, tylko żeby pomyśleć o polityce, polityce długofalowej w skali dwudziestu lat, czterdziestu lat, tak, żeby zaczęło się w końcu dziać dobrze, żeby naprawić system, bo dzisiejsze działania do niczego dobrego nie prowadzą. Poza tym namacalnym...
Chociaż ja jestem w stanie zrozumieć mówienie o takich wielkich inwestycjach, bo to jest tak, jeśli ktoś spojrzy na te wyklinane ostatnie osiem lat, że nic się w Polsce nie wydarzyło, a tak naprawdę tylko wszyscy kradli, a potem przyjrzymy się inwestycjom sieci dróg, tym wszystkim unijnym inwestycjom, które, które udało się zrealizować. Ja nie mówię, że to była absolutna zasługa Platformy, bo gdyby był inny rząd w miarę logicznie myślący, to pewnie też by to realizował.
Mhm. Mhm.
Natomiast y, oni po sobie coś pozostawili. No i teraz ktoś mógłby spojrzeć po kilku latach, no dobrze, tam ci budowali drogi, tam ci zrobili to, tam ci zrobili tamto, a ci? No to będziemy mieli wielki centralny na przykład.
No i właśnie, i tutaj mm, obijamy się znowuż o ścianę. Tak naprawdę każdy kij ma dwa końce i faktycznie lata rządów P O to były lata możliwości inwestycyjnych. Zostało to wykorzystane, tylko że P O niestety przesadziło, mocno przesadziło, po prostu nabijało ludzi w butelkę, a przy tym kręciło swoje własne interesy. I to jest takie smutne, bo wszystko można robić, ale z umiarem. Jeżeli ten umiar nie zostaje zachowany, tylko są ewidentne przegięcia, no to no niestety wszystko się kończy.
No a pani zdaniem teraz mamy umiar? Wszystko się wyprostowało, bo tak nam politycy przedstawiają realia w Polsce.
Oczywiście, że nie.
Mówią, że w końcu odkręciliśmy wszystko to, co było złe, patologiczne, byle jakie. Teraz jest dobrze, a będzie jeszcze lepiej.
Oczywiście, że nie. Oczywiście, że nie.
To, co mi się podoba, to na pewno to, że chcą rozliczyć poprzedni rząd i chcą wyprostować tą politykę historyczną. Powiedzmy, że to pięćset plus jest na, na plus, no ale cała reszta to tylko to są słowa. To są słowa.
A podoba się pani, że oskarża się Donalda Tuska o zdradę dyplomatyczną, cokolwiek miałoby to oznaczać? Bo dyplomatyczna tutaj ten dodatek jest najmniej znaczący dla zwykłego człowieka, chociaż bardzo istotny, żeby w ogóle o cokolwiek go oskarżyć, bo ludzie i tak zapamiętają, że zdrada, że coś zdradził, tak?
Mhm. Mhm. Tak. Ja powiem tak, ja na Tuska nabrałam się osiem, no już dziewięć lat temu. Później dałam mu jeszcze jedną szansę. No, a teraz jestem tu, gdzie jestem, czyli u Kukiza, bo powiedziałam koniec z tym, więc nie uważam, że to jest dobra osoba na, na tym stanowisku. Aczkolwiek to, co się ostatnio stało, no, no to, to trudno jest mi to komentować.
No w Europie wyszliśmy trochę na wariatów.
No, wyszliśmy jak wyszliśmy, dokładnie. Może mm, patrząc na politykę długofalową, faktycznie zapoczątkowaliśmy pewien proces, bo faktycznie tak się stało. Najpierw wybory do rządu, który wybiera, wygrywa PiS, później wybory w Ameryce, Trump yy, zdobywa.
No, nie mówmy, że to zasługa Prawa i Sprawiedliwości, że Trump wygrywa w Ameryce.
Nie, nie, ale ja, ja mówię o takiej fali, yy, w której coś się zaczyna dziać. Zaczęło, zaczęły się naprawdę poważne zmiany na arenie międzynarodowej. Polska była pierwsza, takim przyczynkiem tych zmian, później Stany, teraz to, co się dzieje we Francji, w Holandii, prawda? Więc następuje, no nie wiemy, ale, ale widzimy, jak to procentowo zaczyna wyglądać.
Znaczy tam jeszcze nie wiemy dokładnie, co się wydarzy, bo te wybory się zbliżają.
Więc tutaj Marine Le Pen i w Holandii jakby tym samym ciosem to wszystko podąża.
No ale w Holandii no, e, narodowcy, nazwijmy to, albo ci, którzy mieli na pewno nie propolskie
Mhm.
podejście do tego, co się dzieje w Europie, no w tej chwili będą w parlamencie po prostu siedzieć, no i tyle.
No dokładnie, dokładnie tak, ale, ale generalnie też przez tą falę imigrancką no, dzieje się jak się dzieje, dlatego są takie, a nie inne tendencje w całej Unii Europejskiej.
No i zobaczymy, jak to się wszystko będzie toczyć, chociaż kiedy powiedziała pani, że nabrałem się na Tuska, ja się zastanawiam, jak Amerykanie odbierają.
Potoczy.
Ostatnio była taka informacja, ktoś podliczył, jak już podliczamy różne wydatki Donalda Trumpa i jego loty gdzieś do jego jednej z ekskluzywnych yy, willi, posiadłości, którą gdzieś tam posiada, lata sobie tam na weekendy.
Mhm. Tak.
Już nie mówię o tym, że tam wstrzymane jest, wiadomo, leci prezydent Stanów Zjednoczonych, cały ruch lotniczy dookoła i tak dalej.
Mhm. Dla bezpieczeństwa.
Narzekają przedsiębiorcy, narzekają ci, którzy prowadzą jakieś małe firmy, które dają ludziom możliwość latania awionetkami.
Mhm.
Półtora miliona dolarów kosztuje chyba jeden taki przelot, a lata tam co weekend. No to łatwo policzyć, pięćdziesiąt trzy tygodnie w roku. No to mamy całkiem sporą sumę, tak.
No dokładnie, ale jak tutaj przechodzimy do kosztów, to właśnie marszałek Tyszka wyliczył ostatnio, ile kosztuje dzień pracy Sejmu. Milion trzysta. No więc to, oczywiście skala porównawcza, no, jest, jest przepaść, ale jednak na, na nasze możliwości, polskie możliwości to też jest bardzo duża kwota.
No tyle, że to jest cały Sejm, a tam jest jeden, jeden prezydent, który sobie leci.
No tak, oczywiście, oczywiście, tylko że no jakby te budżety też y, trudno jest je porównywać, tak, więc
Chociaż porównywalne ceny, przekładając na nasze warunki, y, należałoby podać w przypadku lotów pani premier.
I to nie jest tak, że one nagle podrożały strasznie i kosztują dziesiątki tysięcy złotych, bo wiadomo, że zawsze tyle kosztowały.
Też. Tak.
Oczywiście można nam trochę taniej kasą polecieć, a trochę drożej innym samolotem, to nie ma znaczenia.
Mhm.
Tylko jakby wcześniej nikt specjalnie o tym nie mówił i nie zastanawiał się nad tym, ile to kosztuje, a kosztuje i to całkiem spore pieniądze.
Nie mówił, dokładnie. Nikt tego nie liczył. Kosztuje dużo. Dokładnie tutaj e, mówimy o pani premier. Wcześniej e, pani poprzednia premier, pani Kopacz, jeździła Pendolino, latał za nią samolot. No to są takie niuansiki, które do nas nie docierają dopiero.
Ale ktoś powie, przywilej władzy, no. No taki jest protokół, tak, tak, tak musi się to odbywać, no ktoś musi za to płacić.
No tak, no, no tak, no. My na to płacimy, bo to, to, to są nasze podatki. No, no, no i tak to wygląda, tak to się kręci.
No to zostawmy już to, jak to się kręci w Polsce, a przenieśmy się do Zielonej Góry. Co z klubem, który ma powstać, powstaje, zawiązał się.
Z Biurem Spraw Obywatelskich.
Biuro, Biuro Spraw Obywatelskich, nie klub.
E, tak, przez chwilę się zawiesiłam.
Nie, nie, pomyślałem o klubie, bo, bo takie kluby powstawały, tak, przy okazji Platformy czy tam kogoś, nie ma to znaczenia.
<laughs> Rozumiem. Tak, tak, oczywiście. Jasne. No, wygląda to tak, że jak nie wiadomo o co chodzi, to chodzi o pieniądze. I teraz zażartuję, nasza umowa lokalowa jest w zamrażarce w Warszawie, ale, ale czekamy na to odmrożenie, bo jakby Warszawa się podpisała totalnie pod tym pomysłem, więc tak czy inaczej Czeka, czekamy na przelew, no ale faktycznie ja tutaj przypomnę, że my nie pobieramy subwencji z budżetu mhm.
Czyli co, czekacie na przelew z Warszawy po prostu, żeby mieć za co funkcjonować?
państwa i dlatego jak nie wiadomo o co chodzi, to chodzi o pieniądze. No jest trudno, jest trudno, bo też jest nam trudno, tutaj wszyscy mamy rodziny, mamy pracę, ale też jest trudno z własnej kieszeni na wszystko e, wydawać pieniądze.
No oczywiście, no to jest jakby zrozumiałe.
Aczkolwiek e, cały czas jesteśmy dobrej myśli, że to w końcu znajdzie swój pozytywny finał. Tym bardziej, że no jakby nie chcemy robić tego tylko w Zielonej Górze. Poszliśmy już o krok do przodu. Jesteśmy po rozmowach z burmistrzem Krosna Odrzańskiego, z Markiem Cebulą. Na ten moment udostępnia nam salę w Urzędzie Miasta na taki dyżur Biura Spraw Obywatelskich. A w najbliższej przyszłości też będą szanse na jakiś lokal, więc Gubin później następny. Więc chcemy, żeby w tych wszystkich mniejszych miejscowościach też.
Ale tam pomogą wam samorządy, czy znowu przelew z Warszawy? Czy poseł wyłoży?
No tutaj akurat burmistrz Krosna wykazał się swoją dobrą inicjatywą, więc jakby będzie to nieodpłatne, za co no jesteśmy wdzięczni.
Mhm.
Zobaczymy, jak to będzie w Gubinie wyglądać, więc no rozmawiamy, rozmawiamy.
No w końcu no, dajecie możliwość spotkania się mieszkańcom tych miejscowości z wami i rozwiązywania jakichś problemów, więc...
Oczy, oczywiście, że tak. To jest jakby, to jest ponad podziałami politycznymi totalnie, to jest proobywatelska inicjatywa, więc
No zwłaszcza, że burmistrzowi Cebuli no, do Kukiz piętnaście to tak dosyć, dosyć daleko, tak.
dosyć daleko. Dokładnie, dokładnie. No ale tym bardziej e, fajny uśmiech w naszą stronę, że, że takie coś jest możliwe. Więc jakby cały czas się rozwijamy, ludzie się cały czas do nas zgłaszają, więc faktycznie jest ta potrzeba. Jest, jest coraz więcej spraw, które przepychamy do Warszawy, żeby znalazły swój pozytywny finał.
A w Zielonej Górze, jak pani myśli, kiedy to się uda formalnie zawiązać?
No ja myślę, że wiosna, no ale no to widzi pan, no przeciąga się to wszystko w czasie.
No wiosna nam się zaczęła, tak?
Wiosna się zaczęła, no i ma, więc mamy do czerwca czas.
Śmieję się. No mamy nadzieję, że jak najszybciej. Wiadomo, że my tutaj już przybieramy nogach, jest, na nogami, jesteśmy zwarci, gotowi, ale też cały czas się spotykamy z ludźmi pomimo e, braku tej lokalizacji, aczkolwiek jest też biuro poselskie, które, w którym mamy dyżury, więc raz w tygodniu dokładnie, więc jakby jest możliwość skontaktowania się z nami, cały czas są jakieś nowe sprawy, więc działamy.
Raz w tygodniu? A biura powstały w Polsce, w innych miastach? Bo kiedy, kiedy mówiliście o, o, o tym...
No nie, my, my mamy być tym zaczątkiem dokładnie, właśnie tym takim dobrym przykładem.
Tak, właśnie, zastanawiałem się, czy to ruszyło gdzieś dalej.
Jeszcze nie, to znaczy Kraków, Kraków na zasadzie własnych wpłat zadziałał faktycznie, mają, mają coś takiego. Nie nazwali tego Biurem Spraw Obywatelskich, tylko po prostu siedzibą stowarzyszenia, ale generalnie idea jest ta sama. E, więc no, jednak my jesteśmy tym pierwowzorem.
Wybierze się pani na konsultację pierwszego kwietnia w Zielonej Górze?
Tak chcę się wybrać, faktycznie chcę się wybrać w prima aprilis.
No dzień jest jaki dzień, jaki jest, tak?
<laughs> Dokładnie, nie no. Zobaczymy, co się wydarzy. Też sama jestem tego ciekawa, bo mm, tak naprawdę te wszystkie projekty podobają mi się, ale bardzo sceptycznie ja przynajmniej odnoszę się do, do tej wieży widokowej, bo jeżeli chodzi o mm, stok narciarski całoroczny, świetny pomysł. Jeżeli chodzi o tą całą infrastrukturę, bardzo fajnie, tak.
Tor saneczkowy do tego, tak, który w końcu mógłby ruszyć rzeczywiście.
Dokładnie tak.
Podobno nawet dwie trasy narciarskie są planowane, ta jedna standardowa i jakaś boczna gdzieś tam.
Tak, jedna... Tak, a druga łagodniejsza. To jest świetny pomysł. Zielonogórzanie, zwłaszcza ci mniejsi, mogliby się uczyć właśnie tutaj, a, a nie trzeba by dzieciaki pakować do auta i jechać dwieście kilometrów, tak?
Jasne.
Tylko dzieci wyuczone mogłyby już z nami cieszyć się zimą w górach, a, a tutaj faktycznie się uczyć. To byłby świetny pomysł. E, aczkolwiek, mówię, ta wieża widokowa według mnie wyrzucone pieniądze, no bo jednak no, nie mieszkamy w górach. A poza tym nie jesteśmy półmilionowym miastem.
A nie jest, a nie jest trochę tak, że, że skoro one są i można je wydać na coś takiego, to warto to zrobić chociażby po to, żeby je wydać, bo nie da się tych pieniędzy przerzucić na coś innego, tak?
Czy myślę, że z wieży widokowej można by przerzucić faktycznie na jakiś inny projekt, na przykład otwarty basen w Zielonej Górze, przy istniejącym krytym basenie, ale to jest no, też taki luźny pomysł. Po prostu uważam, że na wieżę widokową jesteśmy trochę za małym miastem zwyczajnie. Może gdybyśmy mieli pięćset tysięcy mieszkańców, może to by miało sens, ale
Sama budowla wygląda imponująco, jeśli spojrzeć już na te, na te, które są, które funkcjonują, na te, na których wzorować się mają ewentualnie projektanci u nas.
tak. Mhm.
No ale zobaczymy. Jestem bardzo ciekawy tego, co mieszkańcy powiedzą, bo Wzgórza Piastowskie i, i okolice Wzgórz Piastowskich to miejsce znane każdemu w Zielonej Górze, aczkolwiek wszyscy tam nie mieszkają, tak?
Nasza chluba. Tak. Dokładnie.
Tego, tego się ukryć nie da, a zastanawia mnie to, to bardzo, jak będą wypowiadać się mieszkańcy, bo często jest tak, że samorządowcy, politycy mówią w zupełnie innej przestrzeni, mówią swoje, spierają się gdzieś ze sobą i wydaje im się, że to jest takie nośne, że do każdego to dociera i wszyscy przyklaskują pomysłom, a potem przychodzi zderzenie z ludźmi i okazuje się, że ludzie mają kompletnie inne, czasami prozaiczne, banalne pomysły.
Mhm. Swoje. Tak. Tak. Nie do końca tak to wygląda. Dokładnie, dokładnie tak.
Ciekaw jestem, co będzie z zapowiedziami ewentualnego biznesu też prowadzonego przy, przy tego rodzaju inwestycji.
To dokładnie.
Czy znajdą się, czy znajdą się chętni? Bo pamiętam, jak kiedyś grupy lokalnych działaczy mówiły a propos tej polany przy amfiteatrze, że trzeba tam na przykład budkę z lodami otworzyć i to byłby świetny interes.
Mhm. Mhm. Mhm.
No, ja od razu myślę sobie biznesowo i pomyślałem, że gdyby tam te lody rzeczywiście się sprzedawały, to już dawno stałyby tam trzy albo cztery budki z lodami.
Mhm. Dokładnie, dokładnie tak. Więc raczej takiego zapotrzebowania pewnie nie ma. Faktycznie przy okazji różnych wydarzeń przecież często było tak, że tam powstawały namioty z jedzeniem, ale później to się wszystko zwijało, bo było nieopłacalne.
No jednorazówki, tak?
Dokładnie tak, dokładnie tak.
Duży koncert, proszę bardzo, wiadomym jest, że jest biznes. Chociaż jeśli spojrzymy na to w ten sposób, że rzeczywiście te wzgórza bardzo mocno się e, zmienią, no to może, może w ogrodzie botanicznym funkcjonuje jakiś taki mały lokal i ja tam bywam dość często, więc widzę, że, że lokal e, pewnie zarabia na siebie, zwłaszcza w weekendy, zwłaszcza teraz w okresie wiosenno, wiosenno-letnim.
To być może będzie miało to sens. Tak. Mhm, mhm.
No to jeśli kawałek dalej będziemy mieli coś innego, a to byłoby idealne dopełnienie, tak?
Mhm. Tak, to prawda, oczywiście.
Zresztą spotkaliśmy się na stoku narciarskim, mogliśmy wybrać się na kawę, nie było żadnego problemu i bardzo miło, i bardzo miło byłoby na Tatrzańskiej usiąść w, jakiej, w, jak, w jakiejś e, kafeterii.
Mhm. Dokładnie tak. A tutaj u nas brakuje tego. Tak, tak, tak. Tak. Jasne. I popatrzeć, jak pociechy jeżdżą.
No, do, pierwszy, do pierwszego kwietnia jeszcze trochę czasu zostało.
<laughs> Na przykład. Będziemy testować. Jeżeli tylko powstanie, będziemy testować.
No i zobaczymy też, co wybiorą mieszkańcy, a potem jak zostanie to zmienione w czyn, bo to też może, może być bardzo różnie.
<laughs> Dokładnie. Różnie.
Olimpia Tomczyk - Iwko. Dziękuję bardzo serdecznie za dzisiejszą rozmowę.
Dziękuję serdecznie. Miłego dnia życzę.